Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was przygotowane 40 przypadkowych pytań. Dobra, to może już zaczniemy. Tylko ja się przygotuję. O. Dobra, tak. Poczekajcie chwilę, już. Zaraz. Okej. Pierwsze pytanie. Gdzie byłeś 3 godziny temu? 3 godziny temu ja byłam, zaraz, czekajcie chwilę, będzie 12. Ja byłam w domu i tak 3 godziny temu to chyba wstałam. No chyba wstałam wtedy. Chyba. Po 9. Dobra, następne pytanie. Czy kiedykolwiek zjadłeś chlebek? Nie. Ja się jako dziecko wszystkiego kiedyś bałam, więc raczej nie. Dobra, następne. Czy w odległości 3 metrów jest coś różowego? Jak tak, to co? Dobra, czekajcie. Tak, jest. Mam 3 obrazy. Jeden to jest fuzja, czyli taki ciemny róż. No, tam jest purple, czyli fioletowy, ale też nieliczny. No i pink, czyli różowy. I jest trochę daleko, ale spróbuję wam pokazać. No nie wiem, czy tam widać. A oprócz tego to no poduszka tylko jeszcze. Dobra, dalej. Czy masz przy sobie skarpetki? Tak, mam, tak mam, bo u mnie w domu jest strasznie ciepło, ale w nocy jest zimno, więc mam na sobie. Czy byłeś w kinie w ciągu Sorry. Czy byłaś w kinie w ciągu ostatnich 4 dni? Nie. W ogóle długo nie byłam w kinie. Ostatni raz to było w listopadzie, chyba 17, 18, na Przed świtem dwójce. Czy jest Ci gorąco? No, jak wspominałam szybciej, to jest mi bardzo ciepło. U mnie w domu jest bardzo gorąco w tej chwili chyba no ponad 20 stopni. 27, coś takiego, teraz jest, więc ciepło. Co było ostatnią rzeczą, którą miałaś do picia? To była herbata wieloowocowa. Tak, no to herbata, no to. Tylko to dzisiaj piłam w ogóle. Co ostatnio zjadłaś? Ja ostatnio zjadłam sałatkę. Sałatkę normalnie.
Gdzie byłaś w zeszłym tygodniu w tych godzinach? W zeszłym tygodniu w tych godzinach to ja byłam w szkole, bo teraz to jest czwartek teraz, a nam się już zaczęła przerwa świąteczna, więc no, teraz jestem w domu. A w zeszłym tygodniu to byłam w szkole i nie jestem pewna, ale kończyła mi się matma chyba. Kim był ostatni gość w twoim domu? Ostatnim gościem w moim domu była moja koleżanka Wiktoria. Czy tęsknisz za kimś teraz? W tej chwili tęsknię za przyjaciółkami trochę i za rodziną, bo my się widujemy, oni mieszkają w południu, ja na północy, to się widujemy tylko co 2 lata. No i za rok, czy w tym, no za rok się spotkamy, chyba że do nas na święta przyjadą. Jakie są twoje dzisiejsze plany na wieczór? Ja to chyba niczego nie mam żadnych planów. Będę w domu siedzieć albo do mnie przyjdzie koleżanka na noc, jeszcze nie wiem, bo ona nie jest pewna. Okej. Kto ostatnio napisał ci komentarz na Facebooku i NK? Nie chcę was wprawiać w błąd, więc wejdę. Ostatni komentarz mi napisała Agata na Facebooku, a na NK Weronika. Dobra, dalej. Co byś chciała wiedzieć o przyszłości? No to może to dzisiaj jest 20, jutro jest 21 i chcę wiedzieć, co w końcu jest z tym końcem świata, czy on będzie, czy nie. No ja w to nie wierzę osobiście, ale wiecie, tak głośno już o tym jest, nie? Czy masz na sobie jakieś dodatki? To z dodatków ja mam... Jeszcze no, tą sówkę. Zobaczę, czuję. O, ona jest taka na dłuższym wisiorku ma. Wiecie, bo ja dzisiaj jeszcze pod kolor ubrana tak trochę, to ja mam sówkę. Jeszcze no zegarek. Wiecie, taki gumowy, Nike okej, w sumie. Taki wiecie, nie? On jest mocno wymija, są sobie te kolory, ale się postanowię ubrać fioletowy, mój ulubiony. <laughs> Dobra.
Czy byłaś w tym roku u lekarza? No ten rok się już kończy, bo jest 20 grudnia, więc tak. Byłam i to nie raz. No, ale chyba ostatnio to ja byłam w czerwcu, bo ja jestem odporna, mało co choruję, to w czerwcu ostatnio. <clears throat> Gdzie są twoi najlepsi przyjaciele? No to tak, mam czwórkę. I nie wiem, ja nigdzie nie wpisałam, nie przygotowałam, ale w domu raczej są. No tutaj w Kartuzach, ja mieszkam w Kartuzach, nie? Na Pomorskim. To dobra. Czy masz opaleniznę? No ja najciemniejszą karnację u mnie z klasy w ogóle. Tak nie wiem, czy widać, ale tak ja mam najciemniejszą karnację z klasy. Jeszcze trochę może mam. To ja po tacie. Odejdź. Po tacie. Dobra, no dalej. Czy kolekcjonujesz coś? To ogólnie to ja kolekcjonuję, nie wiem, jakieś tam wisiorki takie z tych dłuższych. Jeden mój to z takim ze zwykłym serduszkiem, on ma już 5 lat. Ponad. No i dobra. Kiedy ostatnio byłaś zatrzymana przez policję? Tak w więzieniu albo coś nigdy. No wiecie, mam 11 lat, to mi się jeszcze nigdy nie zdarzyło. To mi się jeszcze nigdy nie zdarzyło. Co ostatnio napisałaś w SMS-ie? Ja mam komórkę pod ręką, no to nie chcę was wprawiać w błąd ani nic. To ja sprawdzę raz dwa. Ja ostatnio napisałam do koleżanki, że nie idę do szkoły. Przedwczoraj nie szłam do szkoły, w środę, ostatni dzień. Byłam chora. No i to tyle.
Jakaś
Cicho. Dobra. Dalej. Czy lubisz ostre potrawy? Tak, oczywiście lubię, ale nie tak bez przesady, żebym teraz cały czas tylko jadła ostre, ostre. No ale lubię. Co takiego kupiłaś za granicą?
I w jakim kraju byłaś? Ostatnio ja byłam w Hiszpanii i ja kupiłam właśnie ten wisiorek, słówki, dwa lakiery do paznokci, jeden taki morski, no taki niebieski, coś takiego, drugi taki pomarańczowy, co ciekawe jest też w ciemności, on się świeci. I jeszcze taką różyczkę się świeci, ona zmienia kolory, też nie będzie widać, bo jest w ciemku. Nie wiem, czy widać, ona jest taka różowa, czerwona, różowa.
Fioletowa.
Coś takiego ona jest. Teraz nie wiem, czy widać, ale tak lekko świeci teraz. No chyba tych gwiazdek nie widać. Co jeszcze ja tam kupiłam? Jakieś ciuchy ja tam kupiłam, już nie pamiętam. Już nie pamiętam co. Aha, i ja to wszystko, i to ja kupiłam w Hiszpanii, bo tam byłam w te wakacje. Kiedy ostatnio wzięłaś prysznic? Prysznic wzięłam dzisiaj rano. Czy jesteś bogata? Tak, jestem bardzo bogata. No żartuję. No, ja mam 11 lat, to ja nie mogę być bogata. Jedynie moi rodzice. No, my nie jesteśmy ani bogaci, wiecie, tak do bólu, ani biedni, jak wiecie, tak po środku. Czasem na chleb <laughs> i na sobie wystarczy. Jaka u ciebie jest pogoda? U mnie pogoda jest straszna, jest odwilż, mgła. No, nie lot samolotów już odwołali przez tą mgłę. Przepraszam was na chwilę. Już jestem? Dobra. O której budzisz się rano? Tak jak idę do szkoły, to o 6:50, a tak jak mam, nie idę, to wiecie, jest weekend albo jakaś przerwa świąteczna, ferie, to tak 9, 8, 10, czasami mogę sobie, a czasami nawet sobie pośpię do 11. No. Ile masz rodzeństwa? Mam jednego brata, Pawła, sześcioletniego i to właśnie jego przyszło tutaj widzieliście. Dokucza mi trochę. Co wolisz, komputer czy laptopa? Ja wolę laptopa, on jest przenośny i sama też korzystam z niego. Kiedy ostatnio płakałaś? Nie wiem, wiecie? To chyba pod koniec wakacji, jak ja się żegnałam z rodziną, no bo ja mieszkam na północy, oni na południu i my się widujemy rzadko. I chyba wtedy.
Dobra. Ulubione radio SK. Zdecydowanie SK. SK, no najlepsze. Najlepiej, najlepsze. Hamburger czy kebab? Hamburger. Hamburger. Jaki masz kolor oczu? No na paszporcie to ja mam brązowy, a teraz nie wiem, mam takie... Ja mam zielone teraz. Co robiłaś o 24 nocy? Spałam. Spałam. Czy masz zwierzaka? To jest ostatnie pytanie już. Tak, mam swojego kotka. Pompusia, rozety syberyjskiej. Dobra, to były wszystkie pytania. Pasku, tak.